Witajcie, witajcie. Dzisiaj mamy wtorek, już mamy po Mikołaju. Pewnie dostaliście dużo prezentów. Albo i nie, może byliście niegrzeczni, tak jak ja. No, Andrzejek mi nie przyniósł prezentu, ale przyniósł paczkę świąteczną z pracy i mówi, szynka jest dla ciebie. <laughs> No i dobrze, ja mu kupiłam slipki. No, taki podstawowy prezent. Taki trzypak i cieszył się jak małe dziecko, bo brakowało mu tam już w jego kolekcji <laughs> powoli. No, na święta mu pewnie kupię piżamkę, bo ostatni jaką miał, co mu kupiłam, to wypalił dziurkę po papierosie. No, trochę się już sprała, więc nie ma sensu jej za bardzo ratować, a nie jest jakaś taka super, hiper. Znaczy ładna była, ale no myślę, że już jej czas minął. Więc będzie miał nową piżamkę, chociaż ma dwie jedwabne, które mu przyniosłam ze śmietniczka i przecudowne są. Tak jest się miło do niego przytulić, szczególnie w tej bordowej, bo ma bordową i granatową. Tam gdzieś jest filmik z tymi piżamkami. Wygląda w nim jak jakiś angielski lord. Także fajnie, fajnie, że te piżamki ma, ale no, takiej bawełnianej nie ma, to trzeba mu tam jakąś bawełnianą jeszcze kupić. Powiem Wam, że dzisiaj, już tak wczoraj czułam, że brakło mi weny. Właściwie to już chyba w niedzielę tak zaczęło się, bo niestety za co się wzięłam, to mi nie wyszło. Robiłam naszyjniki. No nie jestem z nich do końca zadowolona. Dzisiaj mam taki jeden, który zrobiłam sobie ostatnio. Fajny jest, taki kolorowy, ale coś mi w nim nie pasuje. No i zaczęłam tam robić lampkę z aniołkiem, ale też mi nie pasowało. Musiałam ją od nowa zacząć składać. Robię ją od nowa, zmienił mi się pomysł. Na tą gejszę, którą Wam pokazywałam, że dostałam za darmo na targu, mam chyba z 10 pomysłów i nie wiem, który wybrać i stoję w miejscu. Myślałam, żeby zrobić taką paterę na biżuterię z tego talerzyka, co dzisiaj Wam na hasioczku, ale nie wiem, czy nie jest za mały.
No ale pomyślę, może jakiś większy, albo taką paterę na słodycze, no coś takiego też można zrobić, przykleić ją do talerza i też będzie. Cieszę się z tych ram, które dzisiaj znalazłam. Ania mi tam dała niedawno komentarz o wycinankach. Wiem, o które ci wycinanki chodzi. Chyba wiem, mam taką jedną, akurat hiszpańską. Także, ale nie wiem jeszcze, ta rama jest tak cudowna, że no można tam dużo rzeczy wsadzić. I można ją pomalować, można dodać kwiaty, albo zrobić ją tak na surowo, żeby było taka minimalistyczna. No też będzie problem z pomysłem. Dzisiaj się wzięłam za robienie świętości. Ja lubię święte rzeczy i co jakiś czas mi się coś tam pojawia w moim domu świętego. Nawet ten Mikołaj wczoraj, który znalazłam na śmietniku wczoraj, tak mnie ucieszył, że po prostu stwierdziłam, że Bozia mi też dała jakiś prezent. No. No jak mi nie dał, ale Bozia mi dała. No i ten pierścionek, co znalazłam, możliwe, że jest złoty. Musiałabym iść do złotnika, sprawdzić, czy to jest złoto. I jeszcze powiem Wam, że poszłam pomodlić się pod figurkę Maryi, pod którą zawsze chodzę. I tak przyglądam się tej Maryjce i przyglądam się jej i nie wiem, czy nie zauważyłam wcześniej, czy to jakiś cud, czy coś, ale Maryjka ma ona jest z gipsu i taki, albo jest to specjalnie zrobione, albo się jej pojawiło, taka szramka jej się tu pojawiła, taka jak u Matki Boskiej Częstochowskiej. Chociaż figura jest taka bardziej Maryja w niebowstąpienie. I tak się zastanawiam, o co chodzi z tym szramką. I tak podeszłam pod ten posąg i on na takim dużym postumencie stoi, także jest taki no gdzieś koło 3 metrów ma. A postument jest tak mi do głowy. I na tym postumencie, wyobraźcie sobie, leżała taka wstążeczka do dekupażu, taka do przyklejania, takie złote niteczki, takie w kształcie takich jakby rąbów. I to było na takim zielonym paseczku. I pod spodem jeszcze jest klej. No taka malutka, króciutka, ale stwierdziłam, że to jest znak od Bozi, że chyba podarowała mi ten kawałek tasiemki i powiedziała, Rób dalej to, co robisz, jest dobrze. Ja lubię takie znaki, lubię takie symbole od siły wyższej i bardzo się cieszę, kiedy takie dostaję. Zawsze się przy tej Maryjce modlę i proszę ją, znaczy proszę i jestem wdzięczna i dziękuję jej za wszystko, co w życiu otrzymałam i to jest chyba recepta na życie, żeby nie prosić, a dziękować. Po prostu dziękować za wszystko, co dostajecie, to już Wam mówiłam kiedyś. I w tym momencie Wasze wibracje troszkę się wznoszą i są coraz tak bardziej takie pozytywne. I wtedy świat staje się lepszy, naprawdę. To takie jest fajne uczucie, kiedy nagle coś się odmienia w Twoim życiu i czujesz takie dobro i miłość wokół. No lepiej się żyje z Bogiem, powiem Wam, lepiej się żyje z Bogiem. Jakoś tak bezpieczniej. I nawet jak nieraz jest taki problem, nie wiemy z Andrzejem czasem co zrobić, to po prostu już w takim akcie desperacji, rozpaczy mówimy, Bóg się tym zajmie. I po prostu odpuszczamy i wtedy dzieją się cuda, bo naprawdę nie na wszystko mamy wpływ, a możemy jedynie przyglądać się różnym sprawom, które nas dotyczą, a nie możemy nic poradzić. Jedni mówią, jak trwoga to do Boga, nie? A my po prostu z taką nadzieją i otuchą Bóg się tym zajmie i jest okej. Byłam wczoraj jeszcze w Actionie. Kupiłam sobie farbki akrylowe do tego mojego obrazu, który tej bogini obfitości, takiej, może widzieliście, taka czerwona kobieta z takie okrągłe kształty, z tak rączkami do góry tak trzyma. Postanowiłam spróbować sił w takim malarstwie. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie. W każdym razie kupiłam sobie wczoraj w prezencie mikołajkowym jeszcze pisaki akrylowe, żeby kontury móc rysować, bo nie mam pojęcia właśnie, jak zrobić, żeby taki ładny kontur był. I widzicie, i Bozia mnie natchnęła i puściła mnie między stoisko, w którym były takie pisaki i sobie znalazłam, i że pisaki akrylowe też są i można. I kupiłam sobie taką włóczkę. Włóczkę sobie, taką milusią, wiecie, jak ja lubię te futerka, kocyki takie milusińskie. Kosztowała 17 zł, ale w końcu chyba wykończę moją białą torbę, tą ze swetra, którą robię, bo to mi się wydaje, że to będzie idealne właśnie na wykończenie tej torby. Więc Wam myślę, że pokażę w najbliższym czasie, że już ją skończyłam po roku czasu.
I jeszcze znalazłam sobie takie, wycinałam obrus na ramę, zrobiłam z niej ramę w słoneczniki Van Gogha, jest reszta wykorzystana na ramę. A to stwierdziłam, że zrobię sobie, połączę to i zrobię sobie taki, nie wiem, czy uda mi się to pokazać, muszę ściągnąć mój naszyjniczek i taki jakby kołnierzyk na bluzkę. O, coś takiego zrobię sobie. Teraz tak nie wygląda fajnie, bo ten swetr też mam taki niekompatybilny z tym. W każdym razie chodzi mi o to, żeby tutaj zrobić takie naokoło, taki jakby kołnierz i chyba obszyję tą włóczką właśnie. Albo kupię jakąś bardziej neutralną, szarą, albo białą, może białą. I w tym momencie, bo tutaj tak nieładnie jest wycięte, więc to będzie brzydko wyglądać, ale jak to połączę i zakryję, to będzie fajnie. No i będę miała taki drugi kołnierzyk. No i tak nie wiem, co z tą moją weną, bo coś zaczynam i coś mi jakoś się przystaje. No dzisiaj zrobiłam znalazłam w domu Świętą Barbarę, taki oleodruk stary. No i nakleiłam na desce i dałam koronkę i tak to wyszło. Może nawet nie najgorzej, ale nie wiem, czy koronkę zostawić, bo ona taka jest troszeczkę beżowa. I czy zrobić ją na złoto, tak troszkę pociągnąć. Boję się, że znowu przedobrze, bo mam tendencję, że coś chcę zrobić lepiej, a okazuje się, że wychodzi gorzej i nie. No i tutaj też takiego Jezuska sobie zrobiłam. Wzięłam, wycięłam obrus i przykleiłam. Tu jeszcze będą tasiemki wykończeniowe, ale chyba muszę dokupić, bo mi nie starczy tego, co mam, więc na razie sobie tylko schnie i tak to będzie. No, z tych ram, które przyniosłam, to coś na pewno wykombinuję. Kwestia tylko, czy mój stolarz mi dotnie, albo Andrzejek. Andrzejek raczej nie, bo on tak nie bardzo lubi takie stolarskie prace. Ale może nasz kochany Romuś, który też znalazł sobie ramę ostatnio, podejrzewam, że z tego samego śmietnika, i też ją tam sobie odnawia, więc może moje ramy też jakoś fajnie zrobi.
No i co? I tak sobie siedzę. Po południu lecę na kwalifikację na mój oddział terapii psychologicznej. Nie wiem, czy jeszcze przed świętami zacznę, czy już po nowym roku wejdę. Także byłoby dobrze znowu się tam pojawić. Jakiś taki mam nastrój troszkę taki, wiecie. No jak mi coś nie idzie i jakoś tak nie umiem znaleźć sobie miejsca, to no dopada mnie takie już gorsze samopoczucie i ciężko mi z nim funkcjonować. Mam nadzieję, że to takie chwilowe, że to nie pójdzie dalej, że sobie z tym poradzę. No, <clears throat> może ten okres przedświąteczny, takie wrażenie, że nie zdążę, nie dam rady, tyle pracy, sprzątania, ale z drugiej strony tak sobie zawsze powtarzam i wam też powtarzam, nic nie muszę. Dam radę, to zrobię, nie dam rady, to nie zrobię i tyle. I niech diabeł na diable jeździ, a ja po prostu będę robić to, co będę uważała w danej chwili za stosowne. Będę żyć tu i teraz. No trochę martwi mnie Andrzejek, bo jak mam ten taki właśnie okres kompulsywności maniakalnej, że coś ciągle robię, no to on się czuje taki pominięty i tak staram się go tam przytulać i tak jakoś też ten czas troszkę wspólnie spędzać, ale on jednak wymaga dość dużo atencji, jest bardzo wrażliwy i no ciężko tak mi to wszystko pogodzić. Tutaj jeszcze moja córa, też osobny dom, też jeszcze się uczy, więc muszę być na dwa domy i tak wszystko naraz i nie wiadomo co zrobić. Też tak finansowo te święta, nie wiem jak to będzie, bo wiecie, że inflacja idzie w górę i co roku te święta są coraz droższe i no myślę, że sobie poradzimy, najwyżej będą trochę skromniejsze i tyle. Jakoś to trzeba będzie ogarnąć i dam radę. No, już dzisiaj tak wzięłam kalendarz, kiedy zacząć sprzątać. <laughs> Bo ja to tak nie lubię sprzątać i tak nie za bardzo, nie za bardzo.
No. Aha, jeszcze wczoraj dostałam zdjęcia od Ani, jej prac, świeczników. Wrzucę Wam na końcu. Ona robi świeczniki z cukru. Daje dużo lakieru, daje cukier na to i on się bardzo ładnie skrzy. Także jest to bardzo prosty sposób, żebyście ozdobili sobie jakieś takie swoje stare, nieużywane świeczniki albo jakieś szklaneczki. Na przykład ja mam taki kielich duży i gdybym tu nasypała lakieru i dała cukru, tak jak Ania, i świecznik, kawałek wstążeczki i macie piękną ozdobę świąteczną, na jakaś tam gałązka, coś tam przyczepić. Także jest mnóstwo możliwości do wykorzystania. Dziękuję Ci, Aniu, że udało Ci się jednak mi te zdjęcia wysłać. I bardzo mi się podobają, także też widzę, że jesteś artystyczną duszą. <laughs> Także cieszę się bardzo, że jesteście ze mną i jakoś mnie tam wspieracie i fajnie jest, że mogę się z Wami spotkać i porozmawiać, że mam taką swoistą terapię na tym kanale, że nie jestem sama, że ktoś jest, że ktoś napisze, ktoś odpowie. Zauważyłam też, że niektóre komentarze znikają. To nie jest moja wina, przepraszam Was bardzo, ale YouTube coś po prostu pisze mi, widzę powiadomienie, że jest komentarz, przeczytam początek z powiadomienia, próbuję wejść i YouTube mi pisze, ten komentarz nie jest już dostępny. Także jeżeli Wam znikają komentarze, to bardzo jest mi przykro, ale to po prostu nie ode mnie zależy. Nie wiem, dlaczego tak jest. Też nie odpisuję na wszystkie komentarze, jeżeli daję serduszka, to znaczy się, że przeczytałam i dziękuję Wam też za komentarze. Po prostu jest Was coraz więcej i zaczyna brakować czasu, żeby odpisywać <laughs> na wszystkie. Także dziękuję Wam, że jesteście. Bardzo, bardzo jest dla mnie ważne i bardzo mi to pomaga. I też trochę mnie nakręca właściwie, bo jak coś robię, to mogę to komuś pokazać, te swoje prace. Nie jestem sama zamknięta z nimi w domu. No i to tak... A nie wiem, po prostu brakuje mi jakoś tak dzisiaj słów i nie umiem się wygadać.
Dobrze, moi drodzy. Nie ma jeszcze południa, także ja Wam życzę miłego popołudnia. Bądźcie radośni i szczęśliwi i trzymajcie się, nie dajcie się też jakiejś tej szarej depresji, chociaż mam nadzieję, że jak spadł śnieg, to jest od razu fajniej. Oglądałam ostatnio filmik od Grażynki Dom pod Bocianem. Część z Was pewnie ogląda, jeżeli nawet nie oglądacie, to polecam Wam serdecznie Grażynkę. I ostatnio pokazywała widok, jak otwarła drzwi i ten śnieg, i ten widok zaśnieżonych drzew, i ta cisza, i tylko ten dźwięk śniegu pod stopami, jak się po prostu tak skrzy wszystko. I no coś niesamowitego. Cieszę się, Grażynko, że możesz mieć takie widoki i możesz nam je pokazywać. Dziękuję Ci za nie. No i u nas też jest domek, ale tam my akurat nie mieszkamy tam w tym domku na Poraju, to jest taki bardziej na lato domek. Chociaż można by zimę spędzić, są dwa piece kaflowe i dałoby się. No ale praca tutaj jest i za daleko dojeżdżać do Katowic, to jest chyba około 60 km, więc no nie byłoby łatwo. No chyba że tak się podzieje, oby nie, że oboje nie będziemy mieli co ze sobą zrobić, to wyprowadzimy się na Poraj i tam będziemy mieszkać, ja będę tworzyć, malować i Andrzejek będzie rąbał drewno. <laughs> No, alternatywa jakaś jest. Ja ogólnie też mam domek, ale to jest dom w miejscowości Klucze pod Olkuszem. Tutaj to już taka granica śląska z Małopolską i niestety nie jest wykończony, nieuregulowana jest nasza sprawa majątkowa po rozwodzie i nie umiemy się z moim byłym partnerem dogadać, co z tym zrobić. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się to zapisać na moją córkę i niech ona sobie już coś z tym zrobi, bo szkoda, żeby się marnował. Domek jest piękny. Kiedyś jak tam pojadę, to Wam pokażę, chociaż trochę mi się płakać chce, że stoi i nie wyszło i marnieje. Też okolica piękna, Jura Krakowsko-Częstochowska, piękne widoki. Las wokół, jak przyjechałam tam pierwszy raz, to sarny mnie powitały. I tak przeleciały właśnie tam z tej działki, którą kupowaliśmy wtedy.
No ale nic, życie pisze swoje scenariusze. Może kiedyś się uda. Nic nie wiadomo. Ja niczego nie zakładam już i być może jeszcze kiedyś zapalę tam w kominku, wsiądę z kubkiem kawy i będę się cieszyć, tak jak Grażynka na Warmii sobie siedzi i jest szczęśliwa ze swoim partnerem. Pozdrawiam Cię, Grażynko, serdecznie. No nic, moi drodzy, to chyba na tyle. Trochę przynudziłam. Żadnej ciekawostki nie powiedziałam. Nie. A, może Wam jeszcze powiem, nie wiem, czy wiecie, że w ten krótkim okresie czasu między końcówką listopada a początkiem grudnia kiedyś był jeszcze jeden znak zodiaku. Znaków zodiaku jest 12, tyle ile miesięcy w roku mniej więcej, bo tak wyglądają konstelacje gwiazd, że każda odpowiada danemu znakowi. Ja się na astrologii bardzo nie znam, ale tak to tak mniej więcej pamiętam, że tak to jest opisywane i między tym konstelacją Skorpiona i Strzelca jest taki malutka jeszcze jakaś taka mała, mała przestrzeń, która nie jest ujęta. I podobno w starożytnym Egipcie właśnie ją tam uznawano, że tam jest jednak taka część zodiakalna. Chociaż nie wiem, czy w Egipcie mieli już znaki zodiaku. Muszę o tym poczytać, wiecie, że nawet nie wiem. Ale właśnie wyczytałam, że już w Egipcie widziano już tą przestrzeń między Strzelcem a Skorpionem a Strzelcem. I ta część nazywana jest jako wężowiec. Osoby spod tego znaku są bardzo takie intuicyjne, magiczne, często są uzdrowicielami, są takie magnetyczne w ogóle. Ja znam jedną osobę spod tego znaku, jeżeli taki znak rzeczywiście istniał lub istnieje. Teraz słyszałam, że agencja NASA proponuje, żeby ten znak jednak wcisnąć między Skorpiona i Strzelca. Tego wężownik, wężowiec, tak to nazywają. I to jest chyba 27 listopad do 9 grudnia. Jeżeli ktoś się urodził, to niekoniecznie jest strzelcem albo skorpionem, a może być właśnie tym wężownikiem, wężowcem. Jedni mówią tak, drudzy inaczej. Ja zawsze przekręcam. <laughs> Także poczytajcie sobie o tym znaku zapomnianym zodiakalnym albo nieujętym, jak to zwał jak zwał.
W każdym razie to taka ciekawostka na obecny czas. No, to może tyle, moi kochani. Zapraszam Was na przyszłe moje kanały i mam nadzieję, że będę ich kręcić jak do tej pory, że co najmniej jeden filmik dziennie jakiś wrzucę. Chyba że będę się źle czuła, to wybaczcie, nie zawsze się da. No, to tak jak mówiłam, życzę Wam miłego popołudnia, pracujcie dzielnie, ubierajcie się ciepło, noście odblaski wieczorem, jeżeli macie możliwość, bo naprawdę ja jeżdżę samochodem i jak ktoś mi przelatuje w ciemnej kurtce, w ciemnym kącie ulicy, to ja jestem tak zestresowana, że tej osoby nie widziałam i że mogłam ją przejechać, że naprawdę dla Was, dla Waszego bezpieczeństwa i dla nas kierowców byłoby fajnie, gdyby jakiś tam mały odblask się pojawił, że jesteście na drodze. No to taki apel na koniec. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, ubierajcie się ciepło, nie marznijcie i nie chorujcie. Buziaki.